Dzień dobry. O, właśnie nagrywałem, że dawno pa paczek nie było, a i właśnie dostaliśmy y, paczkę, a teraz Krzysiek mniejszą paczkę otwiera, zobaczymy, co to będzie. Bo mieli z Anglii wysłać też paczkę. Ale ogółem zobaczymy, jacy są ogółem widzowie. I co mogę jeszcze powiedzieć na ten temat. O, zupkę zjadłem. Bardzo dobra była. Super elegancka. O,
A jaki smak tej zupki był w ogóle? Smak.
bardzo dobry. Tajemnica wojskowa.
Bombaska.
Bombaska.
Chciałem bardzo serdecznie podziękować dla tego pana, co wysłał dla mnie brudne kalosze.
O!
Bardzo proszę zobaczyć, jakie wy jesteście. Proszę bardzo. Jeden kalosz, drugi kalosz,
To ze śmietnika.
jeden but brudny, drugi but brudny. O! O, widzicie?
Ktoś pracował.
O, o. Widzicie? Takie do mnie przysyłacie towary. Dziękuję wam bardzo.
To tam do śmietnika.
Dziękuję wam bardzo. Z całego serca dziękuję wam. Tak dalej przysyłajcie. No, ale tamto to tam muszę otwierać. Bo...
No to otwieraj tam. O, tacy ludzie są bezczelni. Kultura ich. Amsta. Zbierają nie wiadomo skąd. Po śmietnikach chodzą. Ze szczurami kurwa się witają. W kieszeni mają te szczurki. I tak to właśnie jest.
O, proszę bardzo. Jedna sprawa już jest na wierzchu. Co to? To dla ciebie prezent, bo się przyda. Do domu.
Nie ten rozmiar.
A wiesz na co? Na, zmi na zmienienie eternitu na, na taką do kuku. Wręczam Meksykanowi. Proszę bardzo.
O, bardzo dziękuję.
Jak to stare.
Przepraszam. Dalej pokazuję. Bardzo ładnie.
O kurde, debile. Wariackie typy.
Garki. Telewizor stary. O. Drukarka. Stara. Buty. Stare. O. Od mebli. No, to to, to się przyda.
Laga.
Komuś kurwa przypierdolić.
Ale nie przeklinaj, bo ja nie będę wrzucał takich filmów.
O.
Na swoim kanale przeklinaj i nie w domu sobie kurę gadać.
O. To jak pała policyjna.
Rozsuwana.
Tak. Żeby...
Przeklina, ty w Boga wierzysz. Ciekawe, diabelskiego chyba Boga. Nie potrafi normalnie rozmawiać, tylko przeklinać. Ja nie wiem. Kto to, mama ci tak nauczyła? No i na ten temat to właśnie chcieli.
O, widzicie?
Ale ogółem, zastanówcie się ogółem ludzie.
O. O.
Dlaczego wy takie rzeczy robicie dla nas?
O, przewód to się przyda.
Nie podoba się wam? To o, proszę nie oglądać.
To do grilla.
Sobie znajdź, a jak nie, to wejdź sobie na jakieś erotyczne filmy sobie i sobie te baw się tym wariatem.
O.
To i z powrotem ruszaj sobie skórą i sobie oglądaj po prostu. Nie będę... Ja nie lubię przeklinać, bo po prostu...
Oho.
O i mogę powiedzieć, że właśnie do lekarza szesnastego się wybieram
O, jeszcze przewód się przyda się. O.
i będę chodził tam, gdzie chodziłem na terapię.
Oho.
I szesnastego.
szesnastego, tak?
Przewody.
I na ten temat to właśnie chciałem powiedzieć i serdecznie
Przewody to się przydadzą. E, pała, nie uciekaj. <laughs>
Was pozdrawiam.